Skarpety muszę wyprać, bo stara w chacie zajęta.
Dobra. O. No, on już od 3 mam chyba taki.
Dobrze, gryj.
Trzymają?
Tył nie dotykam, tylko przodem kieruję.
Ma mało paliwa i mu zbiornik.
Steruje.
O kurwa.
Może być ciasno.
Nie, musi wody.
Nie, zaraz jak siądzie, siądzie wtedy okej, nie?
Kurwa, szok.
Bolo, jedź.
Nie.
Nie bądź gamoń.
Masz na czytkach piątka.
Ciebie bardziej dociąży z tym rusztowaniem tej.
Też?
No.
Oj, na biało aż.
Ściąga go, ściąga!
Ja pierdolę.
Żeby nie stracił mu mocy.
O kurwa.
Zgaś tego ćwika!
Ja pierdolę, nie no to jest szok, kurwa, nie?
Zobacz, cały ten trzeba spalić.
No teraz ile wody wyleje, zobacz.
Czekaj, czekaj, bo nagram film, nie? Dobra,
Tej musisz mi to kurwa przesłać, bo to jest szok.
Nie, to jest na tyle duże, że...
O, cycek mamy!
Jakie wy ćwiki palicie?
Ja pierdolę. Kochanie, masz ręczniczek?
Ej, ale alarm mam samochód, widziałeś? Coś myje.
Oj, chyba to jest...
Oj, ciśnieniowo niesprawdzone. Spaliny mi do środka lecą wyłącznie.
A jakaś śrubka wypłynęła.
Łap wszystkie, może są potrzebne. Dobra, bolo.
Ale to można ryby przechowywać. Schowek pełen wody.
Szok, nie, kurwa, nie.